Dzisiejszym gościem jest Krzysztof Kawęcki, Stowarzyszenie Wiara i Czyn. Panie Krzysztofie, dzisiaj odbywa się demonstracja w, przed ambasadą niemiecką. Jaki jest cel dzisiejszego zgromadzenia?
No myślę, że są dwa cele. Pierwszy taki historyczny, przypominający o tym, że to Niemcy byli agresorem, że zbrodnie na narodzie polskim są udziałem właśnie Niemców, a nie jakichś mitycznych nazistów. Ale również drugi cel to jest po prostu um, przypomnienie, zwrócenie uwagi, że zbrodnia, którą dopuścili się Niemcy na narodzie polskim, na państwie polskim, wymaga kary, wymaga zadośćuczynienia. A więc w tym przypadku to chodzi tutaj o reparacje przede wszystkim, które Polsce są oczywiście należne.
E, organizatorem są Roty Niepodległości. E, z jednym z postulatów jest olbrzymia wysokość tych reparacji. Czy one są realnie możliwe do odzyskania, czy jest to tylko taki gest symboliczny?
Myślę, że ze strony organizatorów, ze strony patriotów, ze strony różnych środowisk narodowych to jest wypełnianie jak gdyby moralnego obowiązku. To jest nasz obowiązek, przypominanie, walczenie właśnie o tę sprawiedliwość, w tym przypadku właśnie o te reparacje. Więc jesteśmy przekonani, że oczywiście jest to możliwe. Gdybyśmy powiedzieli, że, um, że jest to niemożliwe, to, to po prostu sami w jakiś sposób no, skazywalibyśmy się na porażkę w tym zakresie, na jakąś taką abdykację. Oczywiście niewątpliwie zadanie jest bardzo, bardzo trudne. To nie ma, nie mamy tego wątpliwości co do tego. Natomiast jest pytanie, yy, znaczy jest takie stwierdzenie, że kolejne rządy po, po już po końcu P R L u, po, od dziewięćdziesiątego roku nie zrobiły zbyt wiele, mówiąc delikatnie, w tym zakresie, żeby podjąć realne działania. Ostatni, ostatni rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości ostatnio podejmuje tę kwestię. Jest pytanie jednak, na ile jest to rzeczywiście um, poparte realnymi działaniami, także w zakresie prawa, działań dyplomatycznych, prawa międzynarodowego, a na ile ma to jedynie znaczenie jakieś, powiedziałbym, tylko takie, no nie chciałem tego użyć słowa, no ale P R-owskie właśnie.
P R-owskie.
Więc mam nadzieję, że, że nie, ale naszym obowiązkiem jest jak gdyby przypominanie, naciskanie na rząd, ale również przypominanie, powiedziałbym, na opinii publicznej, nawet w takim małym, wydawałoby się, zakresie tutaj zgromadzonych może nie jest aż imponująca liczba, ale jest to miejsce ważne. Jesteśmy przed ambasadą Niemiec w stolicy, Warsz- w stolicy Polski, w Warszawie, a więc w miejscu znaczącym, miejscu, można powiedzieć, mającym charakter nie tylko jakiś wymiar krajowy mający, ale również europejski czy wręcz międzynarodowy.
Dziękuję bardzo.